Stanowisko Klubu Parlamentarnego Polskie Stronnictwo Ludowe Trzecia Droga przedstawi prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz.
Wielce Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowne przedstawicielki Komitetu Inicjatywy Obywatelskiej, Szanowni Państwo, po pierwsze, to jest wielka chwila i, i nie ma chyba lepszej i większej radości dla nowej większości parlamentarnej, gdy pierwszy projekt, który rozpatrujemy, jest projektem obywatelskim, a zarazem jest realizacją programu wyborczego czterech formacji politycznych tworzących dzisiejszą większość parlamentarną. To jest dla nas wielkie zobowiązanie, wielka radość i wielka wdzięczność. To jest też pokazanie w tym przekazie nie tylko politycznym, ale bardzo emocjonalnym, do kogo dzisiaj należy Polska. Polska należy do was, nasi drodzy rodacy. Polska należy do obywateli. Polska, ten przymiotnik, ten, tą wartość obywatelską, obywatelskości będzie dzisiaj niosła w niezwykły sposób. To będzie taka kadencja. To będzie kadencja dla obywateli z obywatelami. To jest nasze wielkie zobowiązanie i to wszystko, co zostało dzisiaj powiedziane. Wdzięczność za te podpisy, za to, że jest Komitet Inicjatywy Obywatelskiej. Wdzięczność tym wszystkim, którzy się podpisali, tym, którzy zbierali w różnych sytuacjach, mówiła pani poseł Nowacka, Wielichowska, Pomaska, jak przedstawiali ten projekt i zbierali te podpisy. To jest dla nas niezwykłe zobowiązanie, że tak wiele osób się podpisało. Jakim trzeba być okrutnym, jaką trzeba być okrutną władzą, żeby pozbawić największego szczęścia, jakie może być w życiu dla rodziny, dla rodziców, posiadanie dzieci. Ten projekt obywatelski kończy okrucieństwo. Okrucieństwo, które nastąpiło zaraz po przejęciu władzy. I to jest niezwykle, co, co wy w sobie mieliście tak naprawdę, żeby w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, zaraz po przejęciu władzy, jedną z pierwszych decyzji podjąć o zablokowaniu prawa do szczęścia, do posiadania dzieci. To jest po prostu niezwykłe. Jeszcze to tłumaczyliście, że nie ma na to pieniędzy. To ta wasza retoryka się kompletnie nie zgadzała. Kompletnie było to wszystko pomieszane i poplątane. To jest naprawdę sprawa rodziny, sprawa ich decyzji, ale musi mieć wybór. Okrutne było to, że wy nie zmienialiście to, czego obiecaliście, czyli zasad przeprowadzenia zabiegu in vitro. I dobrze. Ale okrutne było to, że wy pozbawiliście tych, których na to po prostu nie stać, którzy nie mają pieniędzy. Bo jak ktoś jest bogaty, to mógł sobie dalej korzystać. Ale większość osób nie miała dziesięciu, dwudziestu, a czasem pięćdziesięciu tysięcy, żeby zapłacić. To jest miara waszego okrucieństwa. I Bogu dzięki i dobrym ludziom za to, że możemy dzisiaj z tym skończyć. Szanowni Państwo, Polska wymiera. trzysta tysięcy dzieci urodzonych w ubiegłym roku, czterysta tysięcy jeszcze w dwa tysiące siedemnastym. Polska wymiera, zamykane są oddziały ginekologiczno-położnicze lub zawieszane w Lesku, w Szczelinie, w Aleksandrowie Kujawskim, w Kraśniku, w Proszowicach. W wielu miejscach borykają się z ogromnymi problemami. Szpitale powiatowe, oddziały ginekologiczno-położnicze nie są w stanie się utrzymać, a wy blokuje, blokowaliście metodę in vitro. Ponad dwadzieścia dwa tysiące dzieci się urodziło. Dziękuję wszystkim samorządom, które przez te osiem ostatnich lat przeniosły program in vitro w swoich budżetach i dały prawo do szczęścia rodzinom. Dziękujemy wspólnotom samorządowym i wojewódzkim, i miejskim, i gminnym za to, że przeniosły ten program dalej. Wspominany był Bartosz Arłukowicz i słusznie, tak, pan minister Bartosz Arłukowicz był nie tylko autorem programu dotyczącego in vitro, ale wcześniej autorem ustawy, która umożliwiła stworzenie tego programu, która skończyła z wolną Amerykanką, która daje godne warunki, ochronę, ale i prawo do rozwoju. Bardzo dziękuję, panie ministrze, to jest nasz wielki wspólny sukces. Wspominam pana profesora świętej pamięci, pana profesora Mariana Zembalę, który w bardzo odważnym geście przedłużył ten projekt do dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak brutalnie skrócony pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Wspominamy wybitnego kardiochirurga, ale też naszego ministra zdrowia. Szanowni Państwo, to jest szansa na największą radość, to jest szansa na ogromne szczęście, ale to jest także szansa na zmianę oblicza Polski, zwiększenia dzietności, na ratowanie tych oddziałów ginekologiczno-położniczych. To jest szansa dla tych, których po prostu na to przez wiele lat nie było stać. Zrobimy wszystko, żeby naszą umowę koalicyjną, tak jak w tym punkcie, punkt po punkcie skrupulatnie realizować. Dla obywateli, z obywatelami, w waszym imieniu bierzemy pełną odpowiedzialność, jesteśmy gotowi, mamy tą siłę, mamy moc, przegłosujemy tą ustawę i jesteśmy, choć dzisiaj jeszcze nie rządem, bo rząd wciąż nie chce oddać swoich sto-, stołków, ale jesteśmy już większością parlamentarną, która jest w stanie